Na pieniądzach publicznych.
Jak pan przejeżdża i widzi pan te zburzone domy, co pan czuje?
Żal, gorycz. To jest dużo wspomnień tutaj zostaje zniszczone w ogóle, majątki ludzi, którzy tutaj mieszkali przez ileś lat. To także nie jest nasza wina, tylko ze strony rządu, jak postępowali względem ludzi, podstępnie namawiali, nachodzili, wykorzystywali nie tylko siły, tak, siły specjalne czy służby bezpieczeństwa. Jeszcze dodatkowo niedoszacowane operaty były składane ludziom. No, po prostu to jest oszustwo, co tutaj się działo. I każda osoba, która maczała palce, czy chciała się dorobić, powinna być rozliczona.
A od ilu lat pan walczy?
Ogólnie my tutaj z przyjaciółmi, co chodzimy, to ogólnie na wszystkie spotkania, co były w CPK-u. Czyli od 2017 roku, gdy przyjechali tu na konferencję, chcieli się pochwalić, mówili, ile ludziom otrzymają, że 50 zł z metra, ale później wiadomo, że to jak wyglądała prawda, że to po 5 zł z metra, czasami 10, a to w zależności.
18, 17.
My słyszeliśmy też informację, że ktoś też tutaj z rządu kręcił sobie, też kupował działki, ale nie wiadomo, czy to jest prawda, trzeba byłoby to sprawdzić. Wykorzystywane także są urzędnicy w sądach, bo sprawdzają majątki ludzi, którzy tutaj zostali, jak posiedli te majątki, w jaki sposób, bo to jest prosty sposób, żeby ich okraść, żeby ich wypędzić, że im się to nie należy, w sposób nieuczciwy posiedli te majątki. Też trzeba by to sprawdzić urzędników sądowych. Dlaczego to robią?
Czy pan czuł się kiedyś śledzony i naciskany?
Ja ze swojej strony nie, ale mój przyjaciel był. Przyszli do domu ze służby bezpieczeństwa z ABW. Przydałoby się to wyjaśnić, z jakiego polecenia, kto im to powiedział, żeby zrobić. I to też powinno zostać wyjaśnione.
Zgadza się.
Jedną osobą, którą naprawdę ludzie powinni cały czas od początku słuchać, to był pan Szymańczak Tadeusz. Cały czas on mówił prawdę i cały czas ludziom pomagał. A on, tak jak on jest prześladowany, to nawet mu nie dają skosić z kukurydzy.
Skosi tej kukurydzy. No.
Ja jako rolnik to jeszcze nie widziałam, jak mam 60 lat, że na kukurydzy rosną łańcuchy.
No, łańcuchy są przyczepiane do łodygi.
I co wjeżdża na pole kombajnem, chce skosić, to wyjeżdża, bo jest zepsuty kombajn.
Te odwiedziny bez pozwolenia na działce sąsiadki.
No to tutaj.
To, co wypowiadali się, a więc młodzi panowie i mama młodych panów Jola, jest to wszystko prawdą, co i przeszli. Mariusz zadzwonił do mnie, że to było w poniedziałek, że akurat pracownicy z CPK Wykonują odwiert. Więc ja poszłam i poprosiłam panów o zezwolenie. Nie mieli żadnego zaświadczenia, a więc powiedzieli, że są pracownikami CPK. I mówię, panowie, zejdźcie mi z tego pola, to nieładnie tak jest, jak złodziej wejść na pole odwierty robić. Powiedziałam, że nie będę wzywała policji, no bo chyba nie o to chodzi, ale proszę mi zejść. Tak było, że ile tam jest, przeszłam się od rowu na ulicę, poczekałam i zeszli ci panowie. Ale nie robi. Grubie pieniądze zarabiają i jak to tam jest? Czy pan Horała wie o tym?